Chciałbym pokazać Wam kilka klawiszy skrótów, które możemy zastosować nie tylko w Excelu. I tak, Ctrl N tworzy nowy skoroszyt. Ctrl O otwiera nowy skoroszyt. Natomiast Ctrl S zapisuje aktywny plik z bieżącą nazwą. Jeśli chcemy zapisać skoroszyt pod inną nazwą lub w innym folderze, to naciskamy F12. Przy częstym drukowaniu na pewno przyda nam się kombinacja Ctrl P, która to uruchamia okno drukowanie. Jeśli naciśniemy Alt i spację, to wyświetli nam się menu sterowania dla okna. Pisownię sprawdzić możemy przy użyciu F7. Ctrl F4 zamyka okno bieżącego skoroszytu, natomiast Alt F4 zamyka cały program Excel.